Dzisiaj będziemy sobie odwzorowywać zestawy maty. Oczywiście tradycyjnie z nikim innym jak z Aleksandrą.
Dzień dobry.
Oceniany będzie smak przez nasze jury. Każda osoba będzie wystawiać maksymalnie 5 punktów. Istotna też będzie prędkość. Kto zrobi szybciej, też zdobywa 5 punktów. No i na końcu będzie liczył się wygląd. Mój Instagram, na którego serdecznie was zapraszam, oceni, który zestaw maty wygląda lepiej. Jeżeli chcecie więcej filmów tego typu, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, żeby żaden content was nie omijał. Przypominam, że filmy są codziennie o 14:00 i możecie też lajka zostawić. Mamy tutaj zestaw maty, żeby jury mogło porównać sobie smak. Swoją drogą w końcu też się udało dostać naklejki do zestawu maty. Całkiem ładne. Przed filmem oczywiście każdy z nas był na zakupach. Tutaj na dole są moje rzeczy.
Tu są moje rzeczy. Moje są fajniejsze.
To się okaże. I co? Możemy zaczynać.
Tak?
Oficjalnie.
Dobra.
Zaczynamy? Zaczynamy.
I teraz mi wodę.
Dobra, to tam woda jest wstawiana, czyli ty zaczynasz od maczy.
Mało. Tak.
Ja natomiast zacznę sobie od burgera.
Ja kupiłam sęcze i macze. Mam nadzieję, że to będzie dobre. Muszę przeczytać, ile tu powinno się tego robić.
Ja natomiast kupiłem kotlety, hamburger Jano. Bardzo dobre. Skład może lepiej pomińmy.
A więc ja przysypuję moją maczę do kubeczka tutaj.
Czemu ty kupiłeś taką maczę?
Bo tylko taka była. Serio nie było żadnej maczy. Nie wiem, czy macza się tak stała popularna, czy o co chodzi, nie było żadnej maczy.
Okej. Ja natomiast nasze trzy kotleciki. Fajnie pachną.
Mięso marki mięso.
<laughs> Mięso marki mięso. Ja już popełniłem jeden błąd.
Jaki?
Powiedz mi, czy też go popełniłaś. Hamburger drobiowy. <laughs> Powinien być wołowy.
Z kurczaka.
To będzie burger maty, ale taki kurczakowy.
Z kurczakiem. Ja serio nie mogłam znaleźć, to było jedyne mięso, które znalazłam w sklepie.
Tak samo ja miałem. Także no, ja wstawiam olej.
Ja też wstawiam moje mięso.
No mięso troszkę będzie się robić, szczególnie na naszych wspaniałych palnikach.
Około 5 minut.
No tylko, że licz się z tym, że mamy te palniki wspaniałe, nie?
Te palniki po prostu długo się rozgrzewają, ale ogólnie potem działają dobrze.
Tak, a potem już jest git.
Dużo? Nie dużo.
Co ty jej podpowiadasz? Teraz dobre pytanie, Ola, czy to mięso jest w ogóle przyprawione?
Mięso, woda, olej, cebula, sól. U mnie jest.
Przyprawy, aromaty, produkty pochodne mleka.
O, i dalej. Ja potem zaglądam, żeby szkło nie pękło.
Dobra, jest git.
Pa! I po soli.
I po solniczce.
Paweł!
No sorry.
Zbieraj tą sól teraz, żebyśmy mogli użyć. Moje zrobiłeś niż ty.
Ale to nie jest tak, że nam niepotrzebna jest sól, jak mamy kotlety. Boże, jakie twoje kotlety są brzydkie! <laughs> Co to jest?
Nie, bo twoje są piękne.
Moje są... Takie są. Sika na pąk.
No, dotykaj surowe mięso i przykładasz do ust.
To nie jest surowe mięso, to jest już gotowy kotlet.
Jest surowe mięso.
Mogę ci go rozerwać i zjeść surowego, on jest gotowy już.
Ja chcę to zobaczyć.
Nie, lepiej nie, bo potem będzie siedział taki.
Nie, lepiej nie. Ej, dobra, to trzeba posprzątać, kochanie.
No to sprzątaj.
To czas stop. Czas stop!
Nie, rozwaliłeś, to sprzątaj!
Czas stop! Ja nie mogę.
Więc ja tutaj moją cebulkę obieram. Pokroję ją w takie malutkie kawałeczki, bo oczywiście w potrójnym cheeseburgerze jest cebulka.
Konserwator powierzchni płaskich się melduje. Ja pierdzielę.
Wydaje mi się, że mogę zalać już tą maczę, że już trochę wystygło.
Tak myślę, nie? Bo to jest taka kratka. To jest kaloryfer. Jakbym to tam?
Paweł!
Ty, mięso mi się pali! To trzeba się przerzucić.
Dobra, moja patelnia jest już ciepła, więc kładę moje mięsko.
Moje się już tak robią.
Maczę odkładam. Tyle cebulki wydaje mi się, że starczy. Ogóreczki oczywiście konserwowe. Ech.
Pomóc ci?
No proszę.
Ale będzie wstyd.
<laughs> Jak ci się nie uda? O, jaki silny!
Jeszcze większy wstyd będzie, jak ja swoich nie otworzę. Sytuacja opanowana i tak cię przegonię.
Okej, ja nawet się nie śpieszę, ja chcę, żeby to ładnie wyglądało.
Mój będzie wyglądał pięknie i będzie pyszny.
To co?
<laughs> Kroimy ogóreczka.
Ja wszystko mam już gotowe.
A ty nie wiesz, jak ja maczę zrobię. Dziewczyno, ja mam taki przepis na maczę i tego tu nie ma. Tego tu nie znajdziesz. To jest schowane głęboko.
Ja wyciągam moje bułeczki już.
Bułeczka nie jest istotna, istotna jest zawartość. Cebulę trzeba tak bardzo drobno posiekać ogólnie. Powiesił tak.
Czy my możemy sobie spojrzeć do cheeseburgera? Jak wygląda?
No nie, zostaw go zamkniętego ładnie, żeby był dla tych, dla jury.
Gdzie?
Ale ja ci podpowiem, ser jest między kotletami.
No to wiem, ale są dwa sery i na samym dole jest kotlet od razu.
Dwa sery są, między kotletami. Tak.
Ogólnie jest w sprzedaży ketchup, który jest jakby sygnowany McDonaldem. I on jest z firmy Develey, więc ja właśnie kupiłam ketchup tej firmy, żeby był jak najbardziej podobny do ketchupu z McDonalda. Nie wiedziałeś o tym?
Nie wiedziałem o tym. Ja za to mam ketchup.
No. Włocławek pikantny!
Ketchup tutaj prosto z Włocławka. Polecam, fajna miejscowość, można na wakacje pojechać. I jest bardzo dobry. I on jest sygnowany logiem drzewka. Dobra, mam cebulkę i ogórka pokrojonego. Moje kotlety są tak dobrze przypieczone. Trzeba to idealnie przekroić na pół.
To maczę.
Teraz tak, nasz burgerek. Teraz tą bułeczkę trzeba by było najlepiej zrobić taką mięciutką, bo ona jest mimo wszystko twarda. Moi kochani, żeby bułeczki były miękkie, to wstawiacie sobie wodę, mało wody, następnie kładziecie sitko.
Ale fajne sitko.
Zarąbiste jest, nie?
No.
Wrzucacie bułkę, jak już będzie woda parowała i zakrywacie na chwilę. Dzięki temu ta para rozgrzewa i rozmiększa tą bułkę i macie efekt bułki właśnie z McDonalda. Polecam serdecznie, stosowałem już i to faktycznie działa.
Ja znalazłam tutaj w szafce filtr do kawy, więc przez to przeleję sobie moją maczę, bo ona jest taka z liśćmi, a nie powinna być raczej z takimi liśćmi.
Smaczny maczy.
Więc...
Czyli nasza bułeczka, dobra, musimy poczekać, aż ta woda się tu ugotuje. I tak naprawdę wszystko składamy. Możemy już sobie rozpakować serek. Z tym serem będzie problem, bo go się ciężko wyciąga, żeby on w całości wyszedł.
No.
Jeszcze on jest taki ciepły, nie wiem jak twój, znaczy twój też, bo nie był w lodówce, także...
Nie był w lodówce, no. Dobra, Wiktoria, mam do ciebie prośbę.
Czemu tobie Wiktoria w ogóle pomaga?
Znaczy, no bo może ci też pomagać, przecież też ci podaję widelce i tak dalej.
Nic mi nie podawała, ja sobie sam chodziłem. A, muszę poprosić, okej.
Dobra, maczę na chwilę odstawiamy, ale jest już przecedzona, nie ma tutaj żadnych liści. I robimy naszego burgera. Pierwszy kotlet, jaki nieprzypalony.
Ale pewnie surowy w środku. Dobra, serek rozpakowany. Troszkę to zajęło. Teraz tak, nasza musztardunia i keczupik. Ja musztardę sarepską. Jaka jest w sumie w maku musztarda?
Delikatna, nic nie jest ostre.
Ej, bez kitu, w maku jest taka delikatesowa czy coś takiego. To niech sobie chwilę tu poparuje i tak naprawdę ja nie mam teraz co robić, bo kotlety są gotowe, wszystko jest pokrojone. No, konkretny ten burger, dobrze wygląda twój burgerek. Muszę cię pochwalić.
Wiem.
I zobaczcie, to teraz sobie tutaj pięknie paruje. Mamy tu naszą bułeczkę i Ona za chwilkę, ta już będzie git. I ona się robi wtedy taka lekko mokra, taka jest właśnie taka wilgotnawa, jak bułka w maku. Drugą stronę jeszcze sobie podgrzejemy. Ta już będzie git, bo jest cieńsza. I w ten sposób mamy bułeczkę idealną. A nie tam jakiegoś suchego twardziela. <laughs> To źle zabrzmiało.
W burgerze maty wydaje mi się, że jest troszkę więcej sosu niż w zwykłym cheeseburgerze.
To się zgadza, dzięki za przypomnienie.
Więc ja tutaj troszkę więcej dodam.
Dobra, musztarda idzie na dół, także dajemy musztardy, nie za dużo.
A w cheeseburgerze zawsze jest tylko kropeczka musztardy przy ogórku. Zostaw to! Zostaw to!
Ściągniemy troszkę musztardy.
Nie, zostaw to!
Cyk. Bierzemy naszego <laughs> pierwszego kotleta. Bardzo ładny.
Mój burger maty jest już skończony. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Dodaję teraz mleko do maczy.
Dobra, my musimy przyspieszyć trochę tempo. Ogórek jest, cebulka jest. Dajemy ketchup. Burger gotowy. I teraz moja macza.
Ja skończyłam! Skończyłam!
Skończyłaś?
Skończyłam!
No wymieszałabyś to chociaż.
Kurde!
No jest wymieszane.
No właśnie, wymieszaj to. Moja macza to będzie Miller Misz pistacjowy.
Ej, ty ściągnąłeś tego kolesia, bo ci powiedział o tym.
Tak! W odcinku jak nagrywałem sumo, to mi powiedział tam pracownik.
Dzisiaj słyszałem porównanie w ogóle, że matcha smakuje jak Miller myśl pistacjowy. Spróbuje pan, ten sam smak.
Dlatego postanowiłem, że przetestuję to nasze jury. Zacznę kolorystycznie, tak no.
No, bardziej kolorystycznie twoja jest.
I proszę bardzo, nasza macza jest gotowa, no trochę później, ale mnie spowolniła niestety zbita sól, tak bym z nią wygrał, także 5 punktów masz. Ja wrzucę teraz zdjęcia na mojego Instagrama i sprawdzimy sobie smak. Chciałem właśnie jeszcze tylko dopowiedzieć, że oczywiście nie odwzorowujemy frytek, no bo po co, jaki jest cel w odwzorowywaniu frytek? Albo byśmy zrobili jakieś gotowe paczkowane, albo coś, zresztą frytki w maku to frytki w maku. I zanim dziewczyny przygotują tutaj wszystko do testowania i zanim zaczniemy testować, w tym czasie ogarniemy sobie naszą maszynę i wrzucimy tutaj 5 subskrybentów. O nie, długopis mi się rozpadł. Dzisiaj dość polowe warunki, wybieram też osoby z telefonu, także po prostu wybierzemy kogoś z komentarzy sobie najnowszych. Nie będę scrollował daleko, także dzisiaj najaktywniejsi będą zapisani. Co zrobić, żeby Jawor zauważył mój komentarz? Pan Tygrysek, proszę bardzo. Przypominam, że każdego dnia daily wrzucamy tutaj... Sorry, uderzyłem cię w twarz. <laughs> Wrzucamy tutaj 5 osób. Raz w tygodniu wybieramy osobę, która wygrywa nagrodę z koła fortuny wartą kilkaset złotych, a na końcu daily jedna osoba wygra iPhone'a 13, także warto subskrybować, a my już przechodzimy do testowania naszych burgerków. Tu jest burger Maty, tu jest mój, tu jest Oli. Ola jest w jury odnośnie mojego burgera, a później ja będę w jury odnośnie jej burgera.
Słabo dostępna jest macza, więc niedługo prawdopodobnie... Znaczy Bartek mówił, że niedługo jej nie będzie.
Rozmawiałem z koleżanką z McDonalda i to podobno nie dlatego, że ludziom nie smakuje, tylko po prostu za drogo im to wychodzi.
Okej, ciekawe. Ocena burgera?
Zimne.
Cheeseburger i dużo mięsa w sumie, no co to za
No.
Ale jest dobry.
filozofia generalnie.
Jest okej, no. Tutaj dali trochę mało sosu. Ja ogólnie nie lubię tyle mięsa w burgerze, więc mi tak średnio on siada. Mam nadzieję, że Paweł będzie lepszy.
W skali od 1 do 5 musicie ocenić.
Takie różowe mięsko w środku.
Wieprzowinka!
Nie jest to w ogóle podobne do cheeseburgera.
Przez mięso.
No.
No.
Ciężko mi jest ocenić to.
Jest dobry ser.
Jest, no.
Jest tak fajnie rozpływający się, no.
Mhm.
Super! Zróbmy tak. No z racji tego, że obydwoje się pomyliliśmy z mięsem, gdyby była to wołowina, to pewnie no byłoby bardziej podobne. Ocencie to po prostu w smaku. Nie porównywujcie tego do zestawu maty, no bo nie ma jak przez to mięso.
Ketchup Włocławek petarda.
Nie no, generalnie było spoko.
Bo okej.
Najbardziej ser było czuć, co uważam za plus, bo bardzo lubię taki ser ten.
Tak, ten cheddar jest dobry.
No.
Moje koty byłyby w niebo wzięte.
To było wredne.
Nie no, ja bym dała takie 3,5.
Ja bym nawet dała 4. Jest tak okej.
Co wy tu picie w ogóle? Ja tutaj...
Nie, naprawdę, no ale zobacz, to jest jakby gotowy jakby gotowe mięso i w ogóle reszta dodatków była mega spoko.
1,5.
I po premii. Daj mi posmakować. Co wy gadacie? 5 na 5. Ja bym takie jadł. <laughs> Nie, jest okej. Teraz ustalmy, że ocena Instagrama jest odnośnie burgera, a matcha w ogóle ma osobną ocenę, nie?
Trzeba posmakować maczę.
To taki mały łyczek.
Bo tyłka nie urywa. Do wypicia mało smaku i chyba nie jest słodkie.
Ale nie jest słodkie, nie? Nie jest w ogóle podobne do Miller Misha. To jest bardziej słodkie, bardziej intensywne niż matcha.
Nie no, nie jest podobne.
Nie jest podobne.
Nie jest podobne. Ale Miller Miś jest lepszy.
To jest lepsze niż to, na pewno.
No tak, jest lepsze niż matcha.
Ja tu daję 5.
<laughs> Dziękuję.
Nie jakby, no patrzymy, czy jest podobne.
W skali smaku czy podobieństwa?
No tu
W skali smaku jest 5, ale podobieństwa jest 1.
Wizualnie spoko, ale smakowo tylko taki mleczny posmak.
Jeżeli chodzi, no, a jeżeli chodzi o podobieństwo, to ja daję 1, kochanie.
cena maczy.
3?
No to 4.
Przed chwilą powiedziałeś 3.
Ale to 5 i 3, więc średnia 4.
Okej, ja daję 1.
To ja daję 2 takie.
Dobra, podawaj tego placka tam.
Ja ci dam placka.
Okej, sprawdźmy.
Pachnie lepiej.
Pachnie lepiej.
No tutaj wydaje mi się, że ketchup był bardziej podobny, nie?
No kotlet też jest różowy, tak samo jak mój, nie? W smaku jest dobre. Konsystencja tego mięsa paczkowanego mnie po prostu przeraża.
Ale jest zdecydowanie lepsze niż twoje.
Ale olej jest lepszy.
No.
Mięso też jest lepsze.
Jest lepszy. Jedna rzecz, u mnie bułka, moim zdaniem, była bardziej burgerowa, a ta jest hot dogowa taka.
Mhm.
Ale to bym nawet dojadła do końca.
Dobra, oceny.
4.
5.
4. Spoko burger.
Dawać maczę.
Moja matcha wygląda jak mleko.
Mleko.
Cóż, napijmy się mleka.
Ale jest prawdziwej maczy, a nie jakiś Miller Miś.
Smacznego.
Mleko pozbawione słodkości jakiejkolwiek <laughs> przez tą herbatę.
Z mleko z gorzką herbatą.
Woda! Woda, biała woda.
Woda się zrobiła z tego, no. Gorzka woda w smaku. Ocena.
W skali podobieństwa czy smaku?
No podobieństwa, no smaku byłoby 0, ale podobieństwa daję...
No to 4.
No dwójkę dam, no.
Nie no, podobieństwo 3.
Czyli kto wygrał? A, jeszcze Instagram.
Chyba Ola mnie rozwaliła, jeszcze profilaktycznie sprawdźmy Instagrama. No i na Instagramie, moi kochani, Ola wygrała 68%.
Jak jest nagroda?
Także noc w apartamencie w centrum Gdyni.
Myślę, że jakieś kolacje.
O, na kolację mogę cię zabrać.
Okej, dobra.
Idziemy na kolację, wy za to idźcie na dół napisać komentarz fajny jakiś, na przykład napiszcie smacznej maczy, Ola niech tak nie kozaczy, a... <laughs> Jaki boomer, nie? Subskrybujcie kanał, przypominam, że filmy są codziennie o 14:00, widzimy się już jutro, pa, pa, cześć!
Cześć!